Dostojny księże biskupie Stefanie, czcigodni wszyscy prezbiterzy z księdzem kustoszem, dziekanem i księdzem kanclerzem na czele, diakoni i cała służba liturgiczna, osoby konsekrowane i wszyscy czciciele Maryi z kół różańcowych, żywego różańca i wszelkich grup regionalnych. Siostry i bracia w Chrystusie Panu, jesteśmy w sanktuarium Matki Bożej Łaskawej i modlimy się tekstami mszalnymi z tytułu Najświętsza Maryja Panna od wyzwolenia, bo największa łaska się okazuje wtedy, kiedy człowiek zostaje wyzwolony od różnych zewnętrznych niewoli, zniewoleń i ostatecznie też od tego pewnego mechanizmu, który jest w każdym z nas jako skutek grzechu pierworodnego, a w którym a co się przejawia, że chcemy być w jakiś sposób władcami swego życia. No oczywiście nie w sposób absolutny, ale trochę tak. I dlatego jesteśmy w sanktuarium Matki Bożej Łaskawej i prosimy o ten dar, o tę łaskę bycia ludźmi wolnymi na wzór służebnicy, która właśnie w ten sposób przeżyła całą swoją wolność, że była oddana w służbie. I w modlitwie wstępnej właśnie wyrażaliśmy to, byśmy za wstawiennictwem Maryi, którą czcimy pod tytułem Matki Wyzwolenia, wiernie strzegli prawdziwej wolności dzieci Bożych, wysłużonej przez ofiarę Jezusa Chrystusa.
Ten tytuł, ten kult Matki Bożej od wyzwolenia sięga do trzynastego wieku. Tam był święty Piotr Nolasco, który założył zakon jako świecki mercedarianów, czyli ludzi, którzy byli gotowi wykupywać za te środki, jakie mieli czy uzbierali, niewolników, w szczególności niewolników chrześcijan, znaczy chrześcijan, którzy stali się niewolnikami w tych trudnych czasach pod okupacją Maurów. I niejednokrotnie oddawali sami siebie w niewolę za cenę wyzwolenia tych, którzy w tej niewoli cierpieli. Poczuli się zniewoleni i sami wchodzili w niewolę jak ludzie wolni, mimo zewnętrznego zniewolenia. Święty Piotr Nolasco uczynił to w konsekwencji, tak mówi tradycja, pewnego widzenia, które miał. I tym się pozwolił przeniknąć i temu służył. Wraz z tym zakonem, który trwa do dzisiaj, jest też tym, który zajmuje się dziedziną duszpasterską w tych naszych dzisiejszych okolicznościach. A wtedy uwolnili z niewoli tysiące chrześcijan właśnie przez takie oddawanie siebie. I przewodnią myślą w tym wszystkim jest wyzwolenie przez zawierzenie Maryi, Matce Bożej, jako służebnicy. Sługa Boży kardynał Wyszyński propagował niewolnictwo Maryi jako drogę prawdziwej wolności. Ale oczywiście tego nie możemy zrozumieć na podstawie tylko jakiegoś zewnętrznego impulsu czy nakazu. To może się stawać w każdym z nas dzięki temu, że wchodzi w relację z Bogiem przez pośrednictwo służebnicy.
I taką osobą była też z historii Izraela Judyta, o której słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. W czasach inwazji asyryjskiej, kiedy wydawało się, że nie ma wyjścia w konkretnym jednym miejscu, wojska otoczyły miasto. Judyta pod natchnieniem Bożym, po modlitwie, poszła do obozu przeciwnika i swoją pięknością, swoimi przymiotami, tak najkrócej mówiąc, zwiodła Holofernesa i ścięła jego głowę. Wyniosła z obozu nieprzyjaciela i pokazała Izraelitom. I w ten sposób miasto zostało uratowane. Był to też znak dla całego kraju. Jest to przykład gotowości oddania siebie, zaryzykowania siebie aż do końca i poświęcenia się w imię Boga, w imię natchnienia, które Bóg daje dla ratowania innych, dla wyzwolenia. I wtedy, tak jak słyszeliśmy, arcykapłan i Rada Starszych chwalili tę Judytę: Tyś wywyższeniem Jeruzalem, Tyś chlubą, wielką chlubą Izraela, Tyś wielką dumą naszego narodu. My śpiewamy też w refrenie wielu mszy, w refrenie psalmu, we mszach maryjnych: Ty jesteś Tyś chlubą naszego narodu, bo daje moc tego przedziwnego rozumienia wolności, w której człowiek nie broni siebie dla siebie, tylko jest gotów poświęcać się. To w naszym narodzie jest bardzo widoczne w wielu różnych etapach całej naszej historii, gdzie służyliśmy wolności naszej i waszej. Tak, takie hasła były. Czynione właśnie w imię wolności dzieci Bożych. I Judyta sobie nie przypisała tego dla siebie, tylko na tę pochwałę odpowiedziała słowami: Bogu mojemu chcę śpiewać pieśń nową.
Można powiedzieć z nowej pozycji, bo ja zobaczyłam, doświadczyłam na sobie, że Bóg jest wybawcą. Ja stałem, stałam się tylko narzędziem. Panie, jesteś prawdziwie wielki, przesławny, bo Ty rzekłeś i się stało. Ja tylko uwierzyłam w to, że mogą się rzeczy stać takie, które się wydają niemożliwe. Tyś posłał swego ducha, a On wszystko zbudował. Nasz naród w trudnych sytuacjach był zawsze w jakiś sposób otwarty na tego ducha. Wystarczy też wspomnieć to, co było przed kilkudziesięciu laty na Placu Zwycięstwa, gdzie Jan Paweł drugi, święty papież, wołał: ześlij, Panie, Twego ducha, by odnowić, by odnowił oblicze ziemi, tej ziemi. W tych słowach Judyty widzimy zapowiedź wszystkiego, co stało się w Maryi, jej wiary i jej działania. Ona, tak możemy powiedzieć, jakby weszła do obozu, oczywiście w cudzysłowie nieprzyjaciela, to znaczy nas ludzi, będąca niepokalanym poczęciem, weszła do obozu tych, jako człowiek, którzy podlegali niewoli grzechu. Żeby wypełnić to, co zostało na początku historii zbawienia wypowiedziane przez Boga do węża, kładę nieprzyjaźń między ciebie, wężu, a niewiastą, twoim potomstwem i potomstwem jej. Ono zetrze ci głowę, ty zetrzesz mu piętę. I w godzinkach, które tak są drogie naszej tradycyjnej pobożności, śpiewamy właśnie o Maryi jako tej mężnej białogłowie, Judycie wojującej, dlatego że ona już przy poczęciu ogniem miłości pałała, nie dla siebie, tylko jako służebnica tej prawdziwej miłości, która oddaje siebie, która jest tak wolna, bo jest pełna łaski, tak anioł do niej powiedział, że mogła odpowiedzieć: jestem tylko służebnicą.
Niech mi się stanie. Niech będzie tak, jak Bóg to przewidział. Ja nie chcę mieć żadnej własnej roli takiej, która by, jakby powiedzieć, budowała mnie. Ja chcę budować ciało. Chcę, żeby we mnie się budowało ciało, to Jezusa Chrystusa. I dzisiaj możemy o niej mówić jako Matce Kościoła, żeby się budowało to ciało Chrystusa, jakim jest lud Boży, Kościół. Do tego potrzebowała specjalnej łaski i tej łaski nie zatrzymała dla siebie, tylko stała się pośredniczką, służebnicą. I to też stało, staje się, jest związane bardzo mocno z różańcem, z tym wszystkim, co się stało w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku pod Lepanto, kiedy modlitwa Kościoła, modlitwa świętego Piusa Piątego, jej zawie-, jego zawierzenie Maryi spowodowało to, że została zatrzymana inwazja turecka. I to zwycięstwo to nie było tylko zwycięstwo w tym momencie, ale to było zwycięstwo pokazujące drogę zwycięstwa, sposób zwyciężania. Nie dominacja, ale służba w imię Boga, poddani tylko jednemu Bogu. I święty Pius Piąty zadekretował wtedy, że pragnie, aby nigdy nie zostało zapomniane wspomnienie tego wielkiego zwycięstwa uzyskanego od Boga przez zasługi i wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. I stąd jest święto Matki Bożej Różańcowej siódmego października. Wówczas papież swoją, spełnił swoją misję i jako starzec zasłużony mógł odejść na wieczne odpocznienie jako święty. My dzisiaj wszyscy w Kościele jesteśmy też dotykani zagrożeniem inwazji wszelkiego typu laicyzacji, zabierania Boga z serc ludzkich, wciskania innych koncepcji życia, innej kultury.
I to jest też bolesne, że wskutek braku właściwej formacji chrześcijańskiej po tej stronie przeciwnej Kościołowi, przeciwnej prawdzie Ewangelii, niejednokrotnie stają ludzie ochrzczeni, przyjęli chrzest. A ten chrzest w jakiś sposób został przygłuszony, przytłumiony, nie działa. To jest bolesne. Dlatego tak bardzo potrzebujemy takiej wewnętrznej mobilizacji wszelkich sił duchowych, żeby to, co zagraża tożsamości chrześcijańskiej, nie spłyciło się, nie rozwodniło się, żeby to, co, poprawiam, żeby to, co zagraża tożsamości chrześcijańskiej, nie zdało spłycić, rozwodnić tej tożsamości. My musimy ten, tej tożsamości bronić, w niej być. Może nie tyle walczyć z kimś na zewnątrz, tylko przede wszystkim pytać się, czy my jesteśmy sługami, służebnicami tajemnicy Jezusa Chrystusa. A ta tajemnica będzie zawsze przechodziła przez zmaganie, przez krzyż, przez oddawanie życia. Pytamy się o naszą relację do Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Maryja stała pod krzyżem, tak jak słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii, i tam stała się matką wszystkich wierzących. Obyśmy my też umieli stać pod krzyżem. Potrzebna jest nam właśnie taka modlitwa, taki sposób myślenia, takie kształtowanie całej naszej mentalności, abyśmy byli prawdziwie służebni, sługami, służebnicami. Modlitwa różańcowa, rozważanie tych tajemnic historii zbawienia stale nam to przypomina, otwiera tę perspektywę i nas umacnia na tej drodze. O to prosimy Matkę Bożą Łaskawą, która jest matką wyzwalania z zewnętrznych zniewoleń, ale też z tego największego zniewolenia, jakim każdy jest sam dla siebie, wtedy, kiedy odłączy się od tej Bożej wizji objawionej w historii zbawienia, spełnionej w Jezusie Chrystusie, który służebnicą była i stale jest Maryja, nasza Matka. Amen.